Siemanko, z tej strony ShadowNight. E, no i dzieje się źle na YouTubie. E, dzisiaj dostałem wiadomość, że po prostu zostałem okradziony z dwóch filmików. Tak, dokładnie, zostałem okradziony z dwóch filmików. E, ktoś sobie pobrał moje filmiki z YouTube'a i wrzucił na swój kanał jako swoje poradniki. E, o co tutaj chodzi, już Wam pokazuję. Dzień jak co dzień wchodzę sobie na swojego YouTube'a, żeby sprawdzić, czy nie ma nowych komentarzy, żeby oczywiście do Was odpisać, bo jak wiecie, lubię Wam odpisywać, czy też po prostu sprawdzić, czy nie doszły jakieś nowe subskrypcje. I co widzę? Wchodzę w strefę komentarzy, oczywiście tutaj żadnych nowych nie było, ale patrzę, jest jakiś komentarz, prawdopodobnie spam. Patrzę, funny videos, dał jakiś link. Myślę sobie, zapewne jest to link do jakiegoś jego filmiku, bo sporo osób mi tak właśnie wrzuca jakiś swój filmik, żeby obejrzeć i tam zalajkować czy coś, wiadomo, no chcę łapać widzów, tak? Ja to rozumiem, spoko. Wchodząc w ten filmik, przechodzimy do filmiku, w sumie przejdziemy, przechodzimy do filmiku Poradnik Lee Sin League of Legends dwa tysiące szesnaście Juliusz Urbański.
Czyli chwilę C S.
Wchodząc na jego kanał patrzymy, są dwa filmy. Poradnik do Lee Sina i poradnik do wardów. Co już mi się rzuca w oczy, to to, że na tych filmikach jest moja ramka Zeda z całą tą obramówką do streama, więc już wiedziałem, że to są moje filmiki. Jeśli je włączymy, a oczywiście włączymy, tylko mówię, coś mi się przeglądarka zepsuła i nie będzie widać obrazu, ale będzie słychać głos, więc myślę, że nie ma problemu. Czekajcie, przycis-, przyciszę muzyczkę, włączamy poradnik. Czekajcie, weźmiemy od pierwszej minuty na maksa. Słuchamy.
Siemanko, z tej strony ShadowNight, a przed wami poradnik do Lee Sina w dżungli.
Dobra, jak widzicie, poradniczek, poradniczek do Lee Sina, Juliusz Urbański i to jest mój głos, czyli to jest mój filmik. No niestety, no, nie mogę z tym nic zrobić, tak? Tutaj jest jakiś, w ogóle już mu napisałem, co o tym myślę, tu ktoś napisał, że nie ma to jak ukraść komuś film, dokładnie. Nie lubimy złodziei, po prostu nie lubimy złodziei. Yy, gościu ma dwadzieścia subskrypcji, no śmieszne, chyba mm, zwołał całą rodzinę, żeby mu zasubskrybowała ten kanał, yy, bo no takiego gówna to ja bym nie subskrybował, nie polecam tego użytkownika. Yy, tutaj Lee Sin wcale nie taki trudny, jak się wydaje, w filmie przedstawione podstawy, jakby to on robił, prawda? Yy, no coś żałosnego, nabił tu z dwieście sześćdziesiąt wyświetleń i pewnie, yy, pewnie to wszystko yy, dzięki temu, że ten poradnik faktycznie nie jest taki zły, bo jak widzicie, patrzcie, to jest to samo, to jest to samo, zobaczcie, ten poradnik, co tutaj słyszeliście przed chwilą, mój poradnik, ShadowNight, pięć, ponad pięć tysięcy wyświetleń, włączamy go i co słyszymy?
Myślę, że Lee Sin cały...
Czekajcie.
Siemanko, z tej strony ShadowNight, a przed wami poradnik do Lee Sina w dżungli.
Widzicie to samo nagranie, e, tylko że właśnie moje przeglądarka te moje filmiki odtwarza, ale nie wiem, dlaczego nie mogę oglądać innych, muszę to panowie naprawić, więc jak ktoś wie, co z tym zrobić, to możecie pisać w komentarzach.
E, dobrze, teraz e, drugi, drugi włączymy filmik z jego kanału Juliusz Urbański z League of Legends stawia wardy. Tu przypominam, to jest moja ramka, kurde, z Zedem, e, co miałem wcześniej. Włączamy.
Na mapie.
Czekajcie, wezmę od początku.
Siemanko, z tej strony ShadowNight, a przed wami poradnik do wardów i pinków na mapie.
Na mapie. E, wi- Nie, kurwa. <laughs> Nie wiem, czy być złym, czy zażenowanym, czy co. E, kanał Juliusz Urbański, a wita się ShadowNight. Rozumiecie to? Bo ja nie, za, no po prostu nie rozumiem czegoś takiego. Jak można być takim typicznym idiotą i takie coś robić na swoim kanale? No nie wiem, czy chyba, że to dla fanu gościu robi. Mm. Jak słyszeliście, początek, no ShadowNight, wszystko mówi za siebie, że to jest mój filmik. E, jeśli jeszcze nie wierzycie, no to oczywiście mogę włączyć menadżer filmów e, i puścić to u siebie, mój filmik, który faktycznie e, powstał dla mojego kanału ode mnie. E, proszę bardzo, League of Legends, poradnik do wardów, włączamy siedemnaście trzydzieści cztery, tyle co i on.
Siemanko, z tej strony ShadowNight, a przed wami poradnik do wardów i pinków na mapie.
Na mapie. E, siedemnaście trzydzieści trzy, e, a to jego gówno ma siedemnaście trzydzieści cztery, jedną sekundę więcej, bo pe-, pewnie coś w programie się bawił i tam, e, sekundę mu się prze-, przesunęło.
Siemanko,
E, powiem tak, włączymy sobie muzyczkę po ciszku. Powiem tak, e, jeśli to gościu oglądasz, to radzę ci to usunąć, zanim ci to YouTube usunie. Oczywiście zgłosiłem to do, e, serwisu YouTube i powinni się tym zająć. zająć. Zobaczymy, czy jeszcze na, mm, na pocztę mi nie przyjdą jakieś wiadomości, żeby podać jakieś dodatkowe informacje, ale wszystko tam opisałem, y, zresztą tam podałem wszystkie linki do jego filmików, które wrzucił jako moje, znaczy wrzucił moje filmiki jako swoje i oczywiście, ym, te linki, te linki, y, oryginalne z mojego kanału, więc myślę, że tam nie będzie problemu. Po prostu jest skopiowaniem, znaczy skopiowanie, to jest pobranie moje, mojego całego poradnika i wrzucenie do siebie. No, powiem ci tak, pajacu, tak się nie robi. Jeśli to oglądasz, to radzę ci naprawdę weź, usuń te filmiki, chociaż pewnie szybszy będzie YouTube i szybciej ci to usuną. Mm, powiem tak, wsz-, wszyscy moi widzowie, proszę was, że jeśli jeszcze kiedykolwiek coś takiego zobaczycie gdzieś, to od razu mi to piszcie, bo nie można, e, no nie można takim pajacom dawać tych wyświetleń, bo może są to, no, spore wyświetlenia, jak mając dwadzieścia subskrypcji, ma dwieście ileś wyświetleń na poradniku, e, jeszcze nie na swoim, to nie jest tak mało, prawda? Każdy by tam pewnie chciał, e, tak, takie coś zdobyć, prawda? Mm, powiem tak, złodziei, no, A tutaj w ogóle podpisane. Siemka, dziś poradnik, jak poprawnie wstawiać wardy. Stawianie wardów to podstawa wyg- wy- wygrania gry. Myślę, że podstawa to jest taka, żeby nie, nie kraść. Po prostu nie kraść czyichś materiałów. Jeszcze w tak e, słaby sposób, żeby jeszcze wyciął ten początek, jak ja się witam, czy coś, no nie wiem, cokolwiek. Nie, on kurwa wrzucił e, ciotka w ciotkę, wszystko. No nie, no to po prostu, no kurwa, no nie, tak? Tak nie będzie. E, teraz tak. Mm, oczywiście dziękuję. Mm, oczywiście nie wbijajcie na ten jego śmieszny kanał, nie róbcie już mu wyświetleń, bo szkoda na to, e, szkoda na to w ogóle mm, klikania myszką. E, ja już go zgłosiłem. W ogóle mogę tu jeszcze zgłosić, zgłoś użytkownika, jeszcze zgłosimy użytkownika od razu, bo zgłosiłem te dwa filmy, żeby usunęli, a zgłoszę chyba jeszcze ten kanał. E, tak myślę, że tak będzie chyba najlepiej, no po prostu no to jest oszustwo, to jest oszustwo, ja nie daruję, po prostu czegoś takiego się nie robi. Pamiętajcie, oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa i trzeba się tego trzymać. Mm. Was oczywiście proszę o dużo łapek w górę, żeby ten filmik poszedł w YouTube do naszych widzów, żeby się dowiedzieli, że nie można oszukiwać i nie bierze się czyjejś pracy dla siebie i dla swoich zysków, bo tak się po prostu nie robi. No, trzeba być chujem, żeby tak robić, nie wiem, no nie kumam tego. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie, co w ogóle o tej osobie myślicie i wiecie. Nie wbijajcie na jego kanał, nie róbcie mu wyświetleń, bo nie ma co. Po prostu piszcie u mnie w komentarzach, co o, ty, o tej sprawie myślicie. No ja jestem po prostu zażenowany i tyle. No bo nawet nie jestem zły, bo nie wiem, tutaj oglądałem ten pierwszy filmik e, i ten chłopak ma głos, no taki na starszego się wydaje, prawda? Czyli e, powinien ten mózg raczej tam mieć w, te, w tej kurwa bańce. No chyba, że tam mu się po prostu siano przewala, albo e, woda mu pływa, no nie wiem. Nie mam po prostu pojęcia. Ale po głosie, no chyba, że, tam, że ten filmik pierwszy też nie jest jego, bo może też nie jest jego, nie wiem, nie sprawdzałem, już nie chce mi się na to tracić czasu, niedługo będzie trzeba odpalać streama, więc już nie mam na to czasu. Ale proszę was, piszcie w komentarzach, zostawcie dużo lajków, żeby po prostu uświadomić innych, że czegoś takiego się nie robi, a jeśli takie coś ktoś zauważy, to od razu właśnie piszcie do twórców, którzy, wiecie, robią te materiały, a jeśli ktoś sobie to kopiuje, to piszcie do tych, co robią, żeby na to zwrócili uwagę, bo no tak nie może być, no kurczę, no ktoś wkłada jakąś pracę, a ktoś sobie inny to bierze, to jest śmieszne, no. Eee, nic, dłużej nie przedłużając, oczywiście, jeśli jesteś tutaj nowy i zobaczyłeś tą mini dramę, no to możesz rzeczywiście zostawić subskrypcję i przejść do moich materiałów na moim kanale e, i coś dla siebie znaleźć. E, ja się z wami żegnam, bo to już będzie zaraz dziesięć minut, a nie ma co szaleć. E, W sumie też zapraszam na streamka, bo za niedługo odpalam pewnie o siedemnastej, więc jeśli ktoś to teraz będzie oglądał, no to może wbijać na siedemnastą. Ehm, co jeszcze? Tak, chyba jeszcze zgłosimy go, wiecie? Tylko ciekawe, zgłoś użytkownika. Aha, czyli muszę ten cały prote, e, zrobić to, to co wcześniej. Dobra, to nie będę wam chyba już mm, głowy zawracał. Po prostu zrobię to już poza wizją, prawda? A, i jeszcze takie chciałem, mm, chciałem tak wam jeszcze, kurczę, przypomnieć, jak ktoś jeszcze nie oglądał tego odcinka z Talonem, e, no to kurczę, wbijajcie, oglądajcie, no bo miało być tam pięćdziesiąt łapek w górę i miałem wrzucić kolejny odcinek, a nie ma, coś tutaj fajnie pod innymi, e, wbijaliście te mm, łapki, a tu co się stało, kurczę? Weźcie, wbijcie te łapeczki, żeby wiecie, żeby mógł wrzucić kolejny, bo jak nie wbijecie już po dłuższym czasie, to oczywiście wrzucę kolejny jakiś y, odcinek z Uczę się grać, no ale wiecie, no łapki dla zasięgu, łapki są tylko dla zasięgu, e, to jest jedyna ich wartość tak naprawdę, więc e, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, nie dajcie się nikomu oszukiwać, wbijajcie na grupę Siłacze Shadowa, e, i co? Elo, trzymajcie się.